Poznań, prawie centrum miasta. Piękna łąka w dozorze Zarządu Dróg Miejskich. I tej łąki nie dopadli złoczyńcy z, z różnego rodzaju sprzętem wycinającym. Powiedzcie sami, ludziska, czy nie pięknie wygląda? Ludzie, no patrzcie, czy nie pięknie wygląda? Z D M-ie, panie naczelnik i panie, które się zajmujecie tą zielenią, bardzo dziękujemy. I niech tak zostanie. Dajmy przyrodzie spokój i będzie nam dobrze.